Hello. Jestem na Jarabiej Skale, pod szczytem Rabiej Skały w Bieszczadach. Chciałem wam pokazać przepiękną panoramę z tego miejsca. Tutaj z nowiutkiej platformy widokowej, którą wybudowali tutaj właśnie pod szczytem Rabiej Skały, zawieszonej na tej Jarabiej, Jarabiej Skale po słowacku. Tutaj widać góry Wyhorlatu, najwyższym Wichorlatem, Neżabeczem. Tu na pierwszym planie olbrzymi masyw Wielkiego Bukowca, za nim w tle Holica, już na Ukrainie, w lewo Makowica, Pripor, Kyczera, Jawornik. A tutaj na pierwszym planie olbrzymie pasmo Połoniny Równej ze Styńską. W dole wioska Nowa Sedlica na Słowacji. A za Połoniną Równą, równą po lewej stronie mamy Ostrą Horę i w lewo taki szpiczaty ząbek Pikuja, najwyższego szczytu Bieszczad Wschodnich. I później jeszcze widać Prikry, Czeremcha, taki olbrzymi też masyw i pierwszy z lewej Kińczyk Bukowski, a więc już blisko granicy polskiej. Pozdrawiam.